Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Zapraszam Was na wspólną koronkę, tu mieścicie Bożego. Będzie mi bardzo miło, jeśli dołączycie do wspólnej modlitwy. Boże, w Trudzie świętej jedyny, płakam Cię i proszę o niepokalanej pokrocić pokorodniccy Maryi, wszystkich aniołów i świętych, łaskę jest na modlitwie, tak aby mój umysł był zjednoczony z Twoim umysłem, moje serce było zjednoczone z Twoim sercem, a moje wszelkie pragnienia i zamiary pochodziły tylko od Ciebie. Odtalał Pani ode mnie, wszelkie rozproszenie i nieuwagę, wszystko to, co się Tobie nie podoba, tak aby moja modlitwa była miła i Tobie przyjemna. Sprawa bym mógł doświadczyć głębi Twojej miłości. Slej na mój umysł. Nieprzeniknioną mądrość i nie wszystkie możliwe łaski, którym chcesz mi obdarować w czasie tej modlitwy. Amen. Dzisiejszą koronkę mieście Bożego, to mieście poszeko pragnę oferować to skarce poszeko. Za każdą pomoc z całego serca bardzo dziękuję. Amen. O krwi i woto, które wytrysłaś wówczas, z słodszego, serce jako strój miesięcy dla nas, ufam topie. Ojcze nasz, który jest w niebie, święć i im imię Twoje, przeć królestwo Twoje, bądź wola Twoje, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy nasze winowajcom, i nie dopuść, abyś mu lekki pokusie, ale nas spaw od złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc, szwada Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się z nami teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wierzą w Boga, Ojca Wszechmogącego, stworzycia nieba i ziemi i w Jezusa Chrystusa, Syna i jedynego, Pana Naszego. Który się począł z Toła świętego, narodził się z Maryi panny, umęcząc pod bockim piłatem, ukrzeszowan, umarł i pokrzepion. Wstąpił to piekieł, trzeciego dnia z martwych stał, wstąpił na nie piosa, dzieci po prawicy błoka, ojca Wszechmogącego. Stamtąd przyjdzie sądzić, żywych i umarłych. Wieszam w Ducha świętego, święty kościół powszechny, święte chopcowanie, grzechów otłuszczenie, ciała z w stanie, żywo odwieczne. Amen. Ojcze Przedwieczne, oferuję Ci ciało i krew, duszę i pustwo, najmilszego Syna Twojego, a Pana Naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie za nasz i świata całego. Dla Jego Polesnej Męki miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego Polesnej Męki Mimiło się citle nas i świata całego Klaeko polstej męki, miło się citle nas i świata całego Klaeko polstej męki, mimiło się citle nas i świata całego Klajko polestej męki, mimiło się citle nas i świata całe ko. Klajko polestej męki, miło się tle nas i świata całe ko. Klajko polestej męki. Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego polestej męki Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego męki Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Ojcze Przedwieczne, oferuję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo, najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie z nasz i świata całego. Klejko polestej męki, mi miło się cię dla nas i świata całego. Klejko polesnej męki, mi miło się cię dla nas i świata całego. Klejko polestej męki, mi miło się cię dla nas i świata całego. Klejko polesnej męki, mimi cię dla nas i świata całego. ko, klejko męki, mimiło się cię nas, i świata całe ko, klejko męki, mimiło się cię nas, i świata całego. ko, klejko męki, mimiło się cię dla nas, i świata całego. ko, klejko męki, mimiło się cię nas, i świata całego. ko, klejko męki, mimiło się cię nas, i świata całego. Dla Jego Polesnej Męki, miejmy siedzi dla nas i świata całego. Ojcze Przedwieczne, oferuję Ci ciało i krew, duszę i pustwo, najmniejszego Syna Twojego, a Pana Naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie za grzechy nasze i świata całego. Dla Jego Polesnej Męki, miejmy oświecie dla nas i świata całego. Dla Jego polestej Męki, miją się citle nas i świata całego Klajko polestej męki mimiją się citle nas i świata całego Klajko polestej męki mimiją się citle nas i świata całego Klajko polestej męki mimiją się citle nas i świata całego Klajko polestej męki mimią się citle nas i świata całego Klajko poreststej męki Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego męki Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego męki Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego męki Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Ojcze Przedwieczne, oferuję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo, najmniejszego Syna Twojego, a Pana naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie sakrzechy nasze i świata całego. Klejko polestej męki, mimi cię dla nas i świata całego. Klejko polestej męki, mimi cię dla nas i świata całego. Klejko polestej męki, mimi cię dla nas i świata całego. Klejko polestej męki, mimi cię dla nas by świata całe ko klejko męki mimi osiedzić dla nas i świata całego ko klejko polestej męki mimi osiedzić dla nas i świata całego ko klejko męki mimi osiedzić dla nas i świata całego ko klejko polestej męki mimi osiedzić dla nas i świata całego ko klejko męki mimi osiedzić dla nas i świata całego. Dla Jego Polesnej Męki Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Ojcze Przedwieczne, oferuję Ci ciało i krew, duszę i pustwo najmniejszego Syna Twojego, a Pana Naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie za grzechy nasze i świata całego. Dla Jego polestej Męki Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego Męki Mimiło się cię dla nas i świata całego, dla jego męki. mi się cię nas i świata całego, dla jego męki. Mimiło się cię nas i świata całego, dla jego męki. mi się cię nas i świata całego, dla jego męki. mi się cię nas i świata całego, dla jego męki. Mimo sieci dla nas i świata całego, klejko polesnej męki, mimo sieci dla nas i świata całego, klejko polesnej męki, mimo sieci dla nas i świata całego, klejko polesnej męki, mimo sieci dla nas i świata całego. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, śmiał się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, Święty Mocny, Święty Niesmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, Święty Mocny, Święty Niesmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Jest, ufam Tobie. Na zakończenie chciałam Was poprosić, abyśmy wspólnie pomodlili się do Matki Bożej i do Świętego, Matko poszę tą modlitwę składam w Twoim niepokalnym sercu, ponieważ Ty wiesz najlepiej, Ci i komu w danej chwili ona jest najbardziej potrzebna. W dniu dzisiejszym łączę moje cierpienie i mój krzyż, i cierpienie, i krzyż ludzi, którzy nie ofiarują ich poku. Z Twoim krzyżem, Panie Jezu, przez niepokalną mamę Twoją i proszę Cię, Panie Jezu, przez bolesną mękę Twoją i krew, którą wolałeś za sa nas, sam nie na krzyżu, przez Najświętszą, a koniem Twoją, przez Mnie Święcie Boże, daj łaską spawienia duszom, dziś, tej chwili umierającym, aby nie poszły na wieczne potępienie. Amen. Wszechmokący wieczne poszę, osłoń nas przed oczami swych duchów, zechciej posłużyć się chóramińskimi, aby nas oplokowały i odcięły możliwość wpływu Działania temonów, szatana, słego ducha, wszelkiej maści, każdego rodzaju na miejsce naszej modlitwy, naszego działania, nauki, prac i tym podobne, spraw, swojej łaskawości, powierzchni Boże, wróce świętej jedyny, aby nasza modlitwa, prac, nauka i działanie mogły odbywać się bez demonicznych przeszkód. Amen. Chciałam Was jeszcze poprosić, abyśmy wspólnie pomogli się o dar Świętego dla kapłanów i siostr zakonnych. Duchu Święty, Duchu Mądrości, Prowadź kapłanów i siostry zakonne, Duchu święt, Duchu Światłości, Właściciel kapłanów i siostry zakonne, Duchu Święty, Duchu Czystości, Właściciel kapłanów i siostry zakonne, Duchu święt, Duchu Mocy, Zbieraj kapłanów, i siostry Sakonne, Duchu Święty, Duchu Boży, spraw, by kapłani, i siostry Sakonne, ożywieni i umocnieni Twoją łaską, niesie Słowo Prawdy i Błogosławieństwo pokoju na cały świat. Niech Okin Świętej Miłości rozpalaj serca, we płomieniach tej Miłości oczyszczali i uświęcali dusze. Duchu Święty, powieszamy Ci serca kapłańskie i siostrzakonnych ukształtuj na wzór najświętszych serc Jezusa i Maryi. Amen. W imię Ojca i Syna, i Dła Świętego. Amen. Z całego serca dziękuję Wam za wspólną modlitwę. Życzę Wam pięknego, błogosławionego dnia, pełnego wiary, nadziei i miłości oraz opieki. Jezusa Chrystusa, Matki Bożej i Świętej Strzałustyny. Z Panem Pokiem, Akaja.